Dobra, dobra, bijamy, bijamy, elegancko. Ale te banery wyglądają. Kurde, nie wiem, czy ja chcę mu to kupować. <laughs> Dobra, walimy to. Musimy jakieś fajne miejsce znaleźć. O, będziemy w powietrzu w Huanglong. O, patrzcie. Tu jest ładnie. Pa- przelecę tędy przez środek i jest sup. O nie, kurwa, czekaj, nie, nie pasuje, nie pasuje. Nie mogę trafić w korzeń, bo jak trafię w korzeń, to przegram pięćdziesiąt. Zajebiście. Pięknie. Dobra, ile mamy puli? Przynajmniej trzy ten pule mamy. Będzie P T dwadzieścia siedem, lecimy z tematem. Hop. Ops, hops, hops. Aj, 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 nie ma, nie ma. Mamy juchu, chuju. <laughs> dwadzieścia osiem. O, kolejny for... No tak, powinien być four star. Kolejny zwrot, najsik. I dwadzieścia dziewięć. No i walimy ten pula teraz. Najpierw kupmy, a później... Znaczy, najpierw nie kupmy, nie przerabiajmy, a później przeróbmy. Hops. Oj. Aj, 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 aj. No i teraz przerobimy i będzie trzydzieści dziewięć P T, idealnie poleci five star, mówię wam. A, kurwa, tak się mylą. Lepszy early na dachu niż... A, chuj, dobra, nieważne. Dobra, puściliśmy te pulki, sorry młody, nic nie poleciało, klasik, nic się nie zmieniło. I idziemy teraz do Himeko. dziesięć P T, o, jest four star, dwadzieścia P T, early i jesteśmy w domu. A, dwa razy zakręćmy, trzydzieści P T. Kurde, jednak nie. Dawaj, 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 no nie no. Kurde, nie wiem jak tu wywołać tego, wywołać jak, jak wywołać early, jak się wywoła early, co mam zrobić? Robię świecę i robiąc świecę walę ten pula.
Uff, chyba wyszło. Five star. Jest, kur... Mamy to! Jest! Jest! Kur... Jest! Jest!
Widziałem, że zadziała. Potwierdzona metoda, <laughs> teraz u każdego tak walimy świecę. Dobra, git. pięćdziesiąt jeden P T chyba było, nie? Czy czterdzieści jeden? Nie no, pięćdziesiąt jeden chyba. Jaki content? Ja to robiłem, żeby dropnąć, a nie kurwa pod content. A brońka? No to każda brońka ma taki sam ten? Takiego samego skina u nich? Jak to działa? Ej, to chuj w sumie chyba trochę. No dropisz dla statów, no niby ta, ale no to po co w takim razie robić te bronie ładne? Augusta ma najładniejszą <laughs> broń w grze i nie zrobili... Nie no. <laughs> Kurwa, ile ona ma tu astritu do chuj. Wafla. dwa P T, czyli musimy dolecieć osiem, osiem puli musimy luzem zrobić. Okej, wjeżdżałem. Znaczy, przepraszam, przepraszam, najpierw szorka, szorka pierwsza. Jak będzie bardzo źle, to walę świecę i na pewno się szczęście do nas uśmiechnie. Zobaczycie, mówię wam. Jakby takie early pięć P T poleciało, uuu. I jest to Ciksia S któreś. Spoko. Mamy równe dziesięć P T, kupmy sobie dziewiętnaście puli, tak klasycznie. Szorka, Augusta, jej broń. Szoreczka, szoreczka, szoreczka. Kurwa, nic nie ma. Nie można nadużywać świecy, no wiesz, to też nie może tak być. No w ogóle pierwsza Lumi. Dobry znak, dobry znak. O kurwa, jednak nie. Rzućmy jeszcze tak trzydzieści, kupmy ją. czterdzieści P T. To jest takie dobre, dobre P T, co nie? Kurwa, jednak nie. pięćdziesiąt P T i... Ajaj. Teraz tak, rzucam ten pula, jest double, kurwa. Double, double jest tak nic. Pa. Nie kupuję tym razem. Robię zmyłkę. Robię zmyłkę gierki. siedemdziesiąt P T. Getting over it. Shorekeeper. Prawie, że to samo. osiem i dziewięć. sześćdziesiąt, nie, siedemdziesiąt pul, dobra. Chuj, nie będzie dubla, ale będzie chociaż shorka. Jest, kurwa. O, jest! Mamy to, kurwa. Jest. Kurde, nie było świecy, nie można jej zużywać, człowieku, trzeba balans, jest najważniejszy zachowany. Balans. Powiem wam, miałem takiego pecha w, dzisiaj w dzień, nie? W chuj miałem dzisiaj pecha. Ale oddaję, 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 zaraz gierka odda wszystko, patera. August lecimy. Dobra, zero P T jest. Znaczy idealnie zero P T, idealnie. Tak żeby teraz dyszkę rzucić, była na dwa P T, kurwa, będzie Augusta, pa. No dobra, jednak nie. Dobra, cztery, jeden four star, no ale to może chociaż odda five starach. Kurwa, jednak nie. Backflip wywołuje double, potwierdzone info. <laughs> Jezus, nie chcę testować, ci powiem, bo jeszcze złamię kark. dwadzieścia P T chyba.
Jest kur... Early! Kurwa, moc! A, jestem bogiem! trzydzieści P T albo dwadzieścia coś, nie wiem kur... nie wiem. dwadzieścia coś albo jedenaście nawet może. I... Jest kur... <laughs> Jebany Bóg! Ja jestem kur... mocny, nie dzisiaj, bez kitu. Mocny zawodnik. Early wygrane pięćdziesiąt. Dobrze, to i to. To najpierw brońkę, ja bym najpierw bronię zdobył. Brońkę zdobył, tym bardziej, że ta brońka jest przepiękna. I dobra, dwadzieścia siedem P T. Proszę. No cóż, chyba nie da się wszystkiego mieć. pięćdziesiąt siedem chyba? Dalej nic, no to chyba już będzie w tym, chyba sześćdziesiąt siedem, dobra, sześćdziesiąt siedem, dobra jest. A może nawet early? Bo tak, to, to będzie pięćdziesiąty ósmy, pięćdziesiąty dziewiąty, sześćdziesiąty, sześćdziesiąty pierwszy, sześćdziesiąty drugi, sześćdziesiąty trzeci, sześćdziesiąty czwarty, sześćdziesiąty piąty, sześćdziesiąty szósty i siedemdziesiąty, sześćdziesiąty siódmy to jest, no to jest już ten, to już jest soft, nie? sześćdziesiąty szósty to już soft, no ale sześćdziesiąty siódmy też. Wy to widzicie? Jezu, jaka ta broń jest piękna. Szkoda, że tylko na Auguście jej nie widać. <laughs> Powiedzmy, że jest, nie wiem, z pięć P T. dwadzieścia coś P T jest, dwadzieścia, nie wiem, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem, trzydzieści siedem, albo trzydzieści trzy, nie wiem. czterdzieści coś, no czterdzieści mam szczęście ostatnio, nie? pięćdziesiąt coś, ale nic, czyli będzie sofcik, I guess. Jak pierwsza Bajzi? Jak pierwsza Bajzi? Bajzi nie jest gwarantem? Za ten fikołek mamy wygrać pięćdziesiąt. Dobra, dawaj. Five star, five star, teraz five star musi być. Teraz jest już sofcik, jest już sofcik. Sofcik wchodzi tak o, tak o wchodzi. Nie wiem, który to jest pół, dobra, sześćdziesiąty dziewiąty, jak nic. Kurwa. <laughs> Dobra, no, nie bój, nie bijcie mnie. Może będzie double, double, srabel, kurwa. Ty, no nie wiem, piętnaście P T chyba jest, nie? Chyba to jest czas, żeby zrobić tą świecę.
O, chyba siedzi. Kurwa, nie widzę. Jest złoto? Jakie pierdolenie głupoty.
No i co teraz? No i teraz już nic nie zrobię. Opa, double poleciał. <laughs> Four stary, four starów. No i chuj, będzie, będzie hard. Nie no, będzie soft, pa. Early. Albo będzie double na końcu. Dobra, Augusta. Chodź tutaj, chodź. To już będzie chyba soft, no. Jeszcze nie. Variation, no way. Na tym banerze variation? Proszę, five star. Dobra, jest. Chyba soft już. No tu raczej nie było early żadnego. No niestety ta druga Augusta to tak kurczę na wyrost. Czwarta Augusta. Jeszcze jest sześć puli na five stara. trzy, cztery, pięć, proszę. Nie no. No niestety Walercia, no. Niestety Augusta, druga Augusta przyszła bardzo, ale to bardzo późno. Ale, ale no ty, no ale pierwsza przyszła bardzo, bardzo wcześnie. <laughs> Dobra, i teraz kto pierwszy pisał? Knoki czy pisał pierwszy Rinę? Knoki pisał o dwudziestej zero dziewięć, a Rinę pisał na Discordzie o dwudziestej zero pięć. Dobra, no to Rinę najpierw. Augusty, potem na szorkę, potem pulu. Ile ty masz w ogóle puli? Pokaż ty mi to. Hop, hop, hop. Augusta. Pierwsza Augusta, trzeba do Augusty. Dawaj, dawaj Augustik. Augusta, proszę. Nic nie ma, dobra. czterdzieści sześć P T, czterdzieści sześć P T, pięćdziesiąt sześć P T. Dobra, i szorka, tak mówisz szorkę, pewnie ze trzy razy. pięćdziesiąt sześć P T. Dalej nic. Dobra, Rina, i co? I potem pulu znowu? No to już, no to na szorkę wyjdzie, że ten... Znaczy, Boże, będzie sofcik na szorkę chyba. Wyszedł na szorkę. Chyba że chcesz kogoś innego spróbować. Kogo chcesz spróbować złowić? Na szorkę. Dobra. Szorka, hop. Dobra. Mamy to, mamy, mamy sofcik, mamy sofcik. siedemdziesiąt P T chyba równa siedemdziesiąt jeden.
Wygrane. Mamy to, kur... Mamy to! Jest wygrane pięćdziesiąt. Nice, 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 nice. Kolejne wygrane. Jest, kurwa. To jest najważniejsze. Najważniejsze jest wygrany pięćdziesiąt. Teraz do Knokiego idziemy. Idziemy do Knokiego, a później idziemy do Nabiego, bo Nabi chciał trzydzieści puli na szorkę. Dobra. Myślę, że dwieście dwadzieścia puli przygotowane, ale jak przegram pięćdziesiąt będzie bolało, bo free to play. Czekaj, trzeba jakieś ładne miejsce iść. Dobra, w tym miejscu oddam, mówię wam. Tak pięknie. Jak to wygląda, ile tu puli jest, Boże. Augustę i Brońkę. Dobra, P T najpierw sprawdźmy. Na postaci jest dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt. Równe sześćdziesiąt P T. Augustę walimy ten pula i lecimy dalej. Dobrze, Augusta, hop. Leci double? No czekam na tego dubla. Dzisiaj jest piękny dzień, dzisiaj musi być double. Jeśli, jeśli ma być double, to dzisiaj. cztery, ty early, kurwa, sześćdziesiąt cztery. O chuj, Verina. Ja pierdolę, jakie early, ty. <laughs> No dobra, ale ty, ale ja nie przegrywam dzisiaj. Najpierw żul, teraz Verina. Ty nie jest, nie ma tragedii, naprawdę, bez kitu. Ajajaj, dobra, może broń będzie bardziej oddawała. Chociaż dychę, chociaż dyszkę, dyszkę chociaż. trzydzieści jeden P T będzie. No dobra, to był zły pomysł. Jest szesnaście P T. Nie ma nic. Augusta, proszę, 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 przejść, proszę, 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 proszę. Nie działa. Masz naprawdę fajny miecz. Masz wielki, fajny miecz, proszę. Mogę go do... dosiąść? Nie? Dobra, pojedynczo ze dwa. Bo to, bo to, bo to się nie da. Tak kurczę ciągle walić ten pulę to się nie da. Tak dla niepoznaki trzydzieści dziewięć i nie dolecam do, nie, nie dolecę do pełnej wartości czterdzieści, tylko zostaje trzydzieści dziewięć i wal ten pula. Dawaj Augustika, proszę, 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 proszę. Dobra, jest five star, nice. sześćdziesiąty, sześćdziesiąty pierwszy, sześćdziesiąty drugi. O kurwa, już się psrałem. Ostatni z ten pula, no, ostatni z ten pula, no. Nawet na dubla nie ma co liczyć. Masakra. Dobra, niestety Knok nie udało się wyciągnąć early nic. Ani nie udało się wygrać pięćdziesiąt. Ani w ogóle, no... No było chujowo. Co, broń też nie ma early? Kurwa, no, powaga? Dobra, nie, nie walę ten pula, pojedynczo może. Broni lepiej dubla, dubla nie szukać. Taka nagroda pocieszenia trochę, nie? Taki honorable mention. Mogłem to jednak liczyć, bo zaraz znowu wyjdzie, że jest na, nie wiem, osiemdziesiątym pulu ten five star. Trzeba jakąś muzyczkę następnym razem lepszą dobrać. O dobra, jest five star, super. Czekaj, gdzie ty w ogóle jesteś tutaj? W to miejsce nie oddało, czekaj, trzeba się znaleźć w powietrzu. I teraz trzydzieści pulek na szorkę, rozumiem, ta? Idź do świata szor i usiądź na pianinie, dobra. Tylko rowera do teamu, dobrze, dobrze, dobrze. Dobra, i co? I siadamy. Sit down, siadaj na butli. Tak o z daleka, elegancko, pięknie. Klikajmy teraz wszystko. Mamy tu P T w takim razie sześć. I pięćdziesiąt oczywiście do wygrania, no bo jakby inaczej. szesnaście. Kur... się mu ten, grafika znowu zbugowała. dwa, trzy, nie, sześć, siedem, hop, osiem. Liczba nieskończoności bokiem. Kur... <laughs> No daj to gierko, no daj jakiegoś early znowu. Aha, no nie wierzę po prostu. Totalnie skumed jestem. Dobra, dawaj, może jakieś early. O, jest four star i mamy... Ja pierdolę, no co za co za ty. O, nie, nic nie ma.
Musiałem przestawić mikrofon, musiałem usiąść inaczej, bo wielmożnym państwu kurwa nigdy nic nie pasuje.
Dawaj za walutę premium? No co ty gadasz w ogóle?
Zaraz.
Aha, w sensie...
To nic nie leci. Dawaj, czterdzieści siedem, to będzie ten pull, to jest ten pull. Znaczy pojedynczy pull. No i chuj, to jest pull, kurwa. Ach, wyzerowany. No nic nie oddało to miejsce. To co, tak po prostu wbijam, mam walić dwa tempule po prostu? Bez zastanowienia, Arizonka, tako? Tako od buta? Żadnego przygotowania, żadnego umieszczenia w dobrym miejscu, żadnego, nie wiem, puszczenia muzyczki, coś tego? Z zaskoczenia? No, dobra. I... O chuj. Wyniosliście do drze drzewa różowego, dobra, okej. Dawaj, kurczorka. Pyk, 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 pyk. I... Yeah, pier... Ziomek, ty. <laughs> Ale jaja, kolejny early dzisiaj. I co? Chcemy wygrać, czy nie? Chcemy wygrać, czy nie? Bo nie wiem. O, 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 o kur... Przyszła, ty, wygraliśmy. <laughs> Elegancko. Wygrane dwadzieścia P T, wygrane pięćdziesiąt. Ja pier... Ja mocny jestem w tej grze. Całkiem niezły dzisiaj pulwanko było, było fajnie. Trzymajcie się. Dobrej nocki.